Cześć, witam Was, moi drodzy, po krótkiej przerwie w moim ogrodzie. Dzisiaj u nas bardzo przyjemna, ciepła pogoda słoneczna. Mamy aż dziesięć stopni, więc taka pogoda bardzo zachęca do wyjścia do ogrodu, do popracowania w ogródkach, do zaplanowania różnych prac, które przed nami. Mamy kolejny miesiąc, więc wiosna coraz bliżej, a teraz to wygląda na to, że mamy jakieś przedwiośnie, bo jest naprawdę bardzo ciepło. Ja zacznę moje prace ogrodowe od cięcia i za chwilkę Wam pokażę wszystko dokładnie, więc zapraszam już na dzisiejszy film. Cały ten film poświęcę przepięknej roślinie, mianowicie hortensji bukietowej. Hortensja bukietowa to oczywiście przepiękny krzew, który w ostatnich latach cieszy się ogromną popularnością. Sadzona jest bardzo często w ogrodach przydomowych, także w przestrzeni publicznej. Nie ma się co dziwić, bo oczywiście jest bardzo łatwa w uprawie, mrozoodporna i oczywiście jest bardzo dekoracyjna od wczesnego lata do końca zimy, bo przecież te suche kwiatostany, które teraz widzimy, także są ozdobą ogrodu. Natomiast w sezonie ma przepiękne stożkowate kwiatostany, które są najczęściej barwy takiej białej, ale także są w odcieniach różu, są także seledynowe kwiaty, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Według mnie, aby hortensja bukietowa przepięknie Wam kwitła, muszą być spełnione trzy takie podstawowe warunki. Musi mieć ona bardzo dużo wody, musi mieć dużo słońca, no i musi być y, odpowiednio nawożona. Moje hortensje w ubiegłym roku prezentowały się właśnie tak. Końcówka zimy bądź początek wiosny to taki dobry czas na cięcie właśnie tej pięknej hortensji, ponieważ teraz u nas jest bardzo cieplutko, tak jak mówiłam, mamy temperatury dodatnie i w ciągu dnia, i także w ciągu nocy, więc uważam, że jest to dobry termin na cięcie hortensji bukietowej. Niektórzy tną ją nieco później, czyli na przykład początkiem marca, w marcu, niektórzy tną zimą, w styczniu. Ja zazwyczaj robię to w lutym, początkiem bądź końcem i tutaj nie widzę żadnej różnicy, zawsze mi pięknie kwitnie. Teraz jest dobry czas, ponieważ te pąki są uśpione i nie ma tego krążenia w tej roślinie, także myślę, że spokojnie można ją teraz przyciąć i pogoda piękna.
Także bardzo się cieszę, że wreszcie będę mogła wykonać taką pracę, taką typową wiosenną. Więc zaczynajmy. Hortensja, którą teraz Państwo widzicie, ma około czterech bądź pięciu lat i cięta jest od początku przeze mnie, więc nie ma tutaj najmniejszego problemu, ponieważ już ją od początku ja prowadziłam. Należy przede wszystkim rozpatrzyć się, gdzie było ostatnie cięcie. Te pędy, które były ścinane w ubiegłych latach. O, i tutaj na przykład tutaj. I z tych pędów, jak widzimy, które ścięłam w ubiegłym roku, duże, porządne, grube pędy, wypuściła tutaj ta hortensja trzy kolejne pędy i te właśnie pędy będę przycinać. One są, jak widzicie, naprawdę grube i tnę je nad jedno, drugie oczko. Mogę ciąć nad trzecim, ale ja będę cięła nieco niżej nad drugim. I tutaj tak samo pierwsze oczko, drugie oczko, więc tnę nad drugim. I tutaj tak samo pierwsze oczko, drugie, trzecie. Również mogłabym spokojnie nawet wyżej przyciąć. Może się pokuszę nad trzecim tutaj oczkiem, bo jest naprawdę bardzo gruby, ładny pęd, więc chcę ją troszkę podnieść, żeby, żeby po prostu kwitła nieco wyżej. I tutaj mamy pierwsze, drugie. Też sobie pozwolę tutaj nad trzecim. Mam nadzieję, że to widać jest. Tutaj jest pierwsze, tutaj jest drugie i tutaj jest trzecie oczko. I zaraz nad nim sobie przycinam. I tutaj taka cieniutka gałązka ze środka wychodzi, też wycinam. Kolejna także tutaj też wycinam. Natomiast nad grubym pędem, tak jak tutaj widzimy, bardzo ładnie się rozgałęzia. Mamy tutaj pierwsze, drugie, trzecie oczko. I tutaj tak samo pierwsze, drugie, trzecie oczko przycinam. I już mi tutaj niedużo całkiem zostało. I tak wygląda krzew po cięciu. Jest prześwietlony, nie ma tutaj zbyt dużo tych gałęzi, a wszystkie gałązki, które pozostawiłam, są bardzo grube, jak widzimy, będą mogły spokojnie utrzymać kwiaty, które pojawią się w sezonie. Myślę, że tak jest w porządku.
Jesteśmy teraz w przedogródku. Tutaj mam akurat trzy hortensje Limelight. Są to sadzonki bardzo młode, wsadzone w ubiegłym roku, ale już były całkiem pokaźne i bardzo ładnie mi kwitły. Będę je teraz cięła. Jak widzimy tutaj są krzaczki bardzo ładnie rozgałęzione, ale tych drobnych pędów jest tutaj mnóstwo, więc wszystko to tutaj, to co drobne, będę musiała wszystko przyciąć, pozbyć się tego, co naprawdę jest cienkie przy samym tutaj trzonku. Wszystko to będę musiała obciąć, więc tutaj jest sporo pracy wbrew pozorom. Zawsze najłatwiej mi się tnie hortensje, które cięłam nieco wcześniej, natomiast to, co nie cięłam nigdy, no to będę musiała jakoś sobie tutaj sprostować, ale jak widzicie, już tu całkiem nieźle idzie. Wszystko to, to, to co drobniutkie, sobie ucinam i powoli dostaję się do, do grubszych gałązek. Dobrze, i jak widzicie, w takim stanie został mój krzaczek. Już tutaj pozbieram, żeby było lepiej to widoczne. Mamy tutaj też korę i ona też zasłania. No, na razie jest taki krzaczek, jak widzimy. E, jeszcze pewnie bym tutaj może coś ucięła. Może na razie zostawmy tutaj, skrócimy, żeby było nieco krótsze. No i taki, w takim stanie on jest zostawiony. No i te gałązki, które pozostawiłam, są optymalnie e, grube, nie są jakieś tutaj krzyżujące się, dosyć fajnie rozświetlona roślina i myślę, że spokojnie wystarczy. Pewnie ktoś by jeszcze ciął nieco niżej i też by było ok. No ja myślę, że taki, taki stan mi wystarcza. Zobaczymy, jak, jak będzie to dalej wyglądało. Zobaczymy oczywiście, jak będzie kwitło, wtedy się okaże. Skończyłam, moi drodzy, pracę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Tym, co dotrwali, <laughs> bardzo dziękuję. Trochę tutaj zrobiło się łyso, bo werbeny nie ma, nie ma hortensji. Hortensje, jak widzicie, są w koszu. Zrobiłam taki piękny bukiet. Ślicznie wyglądają te zeschłe kwiatostany, ale ja czekam na białe kwiaty, które będą w tym sezonie. A Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Cześć!